Fitter. Techniczne aspekty stosowania. Fitter to nowy, innowacyjny insektycyd przeznaczony do zwalczania szkodników kłująco-ssących. Dopuszczony jest również do stosowania w produkcji ekologicznej. Przedstawiamy Ci najważniejsze techniczne aspekty jego stosowania. Fitter to insektycyd o działaniu kontaktowym. Aby wykazał najwyższą skuteczność, szkodnik musi mieć bezpośredni kontakt z cieczą roboczą. Niezalecany jest oprysk bardzo drobną kroplą lub wytwornicą mgły. Stosuj produkt na początku pojawu szkodnika. Dla pewności możesz sprawdzić jakość wykonanego zabiegu, pokrycie liścia. Do wykonania zabiegu użyj świeżo przygotowanej cieczy roboczej. Pamiętaj o użyciu miękkiej wody. Twardość poniżej 16 stopni niemieckich lub 300 ppm. Mając wodę twardą, należy najpierw zmiękczyć ją. Zalecane pH wody 6,5. Unikaj energicznego mieszania roztworu, ponieważ może wytworzyć się piana. Po wykonaniu pierwszego zabiegu odczekaj 3 dni i sprawdź skuteczność. Jeśli to konieczne, następne zabiegi wykonaj co 7 dni. Fitter a mieszaniny zbiornikowe. Nie zalecamy mieszać Fitter z nawozami dolistnymi, preparatami zawierającymi związki siarki, miedzi. Zalecamy stosowanie solo. Sprawdzamy mieszalność z innymi produktami. Właściwa technika aplikacji to element decydujący o skuteczności zabiegu. Postępując według przedstawionych wskazówek, stosowanie Fitter przyniesie oczekiwane efekty. Uprawy wolne od szkodników.